Ja pierniczę, co? It's so cold that it's slowing everyone down, including the ghost. Correctly find the ghost type in Camp Woodwind. Czy jak mi tutaj coś podchodzi, tak, nie? Tutaj. Że jak tak dziwnie, to trzy dowody. Ogólnie to nie w tym rzecz, nie? Małgorzata. Parabol. Odpędzić. A dobra, to jest nieważne w sumie. Jeszcze śnieg. Jeszcze śnieg. I tier... Dobra, tier drugi. Myślałem, że dadzą tier pierwszy, nie? Wezmę to, wezmę to. Wezmę to. Pamiętam ten challenge. I tu chyba zawsze jest śnieg, nie? Defaultowo jest śnieg. I tu zawsze orbów nie można było dojrzeć. I korki rozwalone!
No i w pizdu i wylądował.
Gdzie on to rzucił? Tu? Najgorsze jest to, że na tej przeklętej mapie, żebym nie użył gorszego słowa, ghost roomy są popsute, nie? Znaczy, tu jest wszystko zbugowane. 6 stopni. Orby. Czy on tu rzucał? Tu rzucał! Byłem tu i on tam rzucał, a teraz jest tutaj. Co powiedziałem przed chwilą? A, że są te ghost roomy, no, no, no. Popsute, przepraszam bardzo. 1 stopień. Wyłącz to sieroto. Pada śnieg? No, ogólnie, no ale co, to przy 6 stopniach śnieg nie może padać? No to już jest czepianie się, wiesz? Kotka, naprawdę. Czy widzisz, żeby śnieg leżał? Nie, bo on się roztapia, bo jest 6 stopni. Nie ma tutaj zasp.
A ma zakaz od ciebie, no dobra. Co ty robisz? Co ty chcesz tu ugotować mi? Wyłącz to. A czemu? Are you here? Where are you? Czemu EMF nie pipczał? Wow, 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 wow. I co jest z EMF-em nie tak? Okej. Mam nadzieję, że to są... A? Are you close? I... Elo. EMF 5. Orby. Dobra, czyli nie było fingerów w sumie chyba. Więc to raczej Raiju. Czyli dotsy. Cześć Daria, witam. Próbuję zrobić ten challenge totalnie bezboleśnie. Tak, żeby nie bolało. Napiernicza w TT. Pudła. Zobaczę, czy nie ma przypadkiem. Tylko gdzie ja ufałkę położyłem. Tu? Nie za bardzo widzę. Dobra, idę oglądać to z wana. Nie chcę tutaj być. Albo w sumie mogę tutaj sobie postać. Najwyżej mnie zabije. Już tracę. Nic. Witam nocnego kochanka. Oh my god! Wychodzę. No i teraz jakim cudem? Tu jest Ghost Room, a on gdzieś tam rojbrował. Gdzieś... Jak to możliwe? Gdzie jest podział na pokoje?
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
Gdzie ja miałem się tam z nim gonić? Dobra. To trzeba po prostu, wiecie, nie? 3 razy Z.
We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating.
Faktycznie nie ma smudge'y.
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
Dobra, nie będzie się czołgał. To jeszcze raz to samo, nie? Tu gdzieś. Chyba że znowu jest popsute. Nie.
Wow. Senti, witamy. Witamy Sentiego i jego ekipę. Witamy najeźdźców, dokładnie. Czujcie się jak u siebie, albo czujcie się jak u Sentiego. Zakładam, że ten jełop tu jest. Are you close?
A closing.
Hey, closing! Ja rzuciłem tą pałeczkę. Tutaj. No. Gerów nie po... No przestań to robić! Zostaw te drzwi w spokoju, bo urwiesz. Cześć Kerejf, witam. Ten Tiszok mówił, że są darmowe piwka? Ciekawe. <laughs> Znaczy nie wiem, to... A kto sponsoruje te piwka? To jest pytanie. <laughs> Orbów nie widzę. Weźmiemy to, weźmiemy to. Afera browarowa tak zwana. Jaka jest nazwa wyzwania tygodnia? Frostbitten? Nie, nie przypominaj nic o tamtych browarach. Nie, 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 nie. Tego nie mówimy tutaj już. Obrzydliwe było tamto. Obrzydliwe to było. Nie, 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 nie. Nie były. 5? Tyk. Queen's Spirit Wraithka. Czyli pismo na Spirita, tak? Dobrze pamiętam. Na Wraithkę dot. I to był dot? Jaki dziwny, jeżeli to był dot, to strasznie dziwny dot.
Strasznie dziwnie noc.
Taki jakby przed namiotem. Taki wyglądał jak dot, nie? Wezmę sól. Tak nie jestem pewien tego dotsa, szczerze mówiąc. Zdaję sobie sprawę, że mógł mnie zrobić bambuko. Jezu, jak on naprawdę nie lubi tej płachty.
Freezing? Wspaniały termometr. W sekundę temperatura zmieniła się z 1,3 na 2,9. Jest to absolutnie normalne. No to był doc już. Czemu te docy są takie niewyraźne? Tutaj. Jak byliśmy na poprzedniej rundzie, to pięknie ona się tak pojawiła, zeszła do parteru nawet i przeszła. A to jest takie jakieś niedotegowane. Nie mi zeszła do parteru, tylko ogólnie zeszła do parteru. Wszyscy to widzieli. Wszyscy widzieli, jak zeszła do parteru i się do mnie czołgała. Znowu był taki doc, ale taki niewyraźny. Czemu tak jest? Ale wydaje mi się, że to wrejtka, bo w tą sól nie włazi. Chief zszedł z nią do parteru i założył jej Nelsona. Co to w ogóle znaczy? Ja jestem boomerem, jestem dziadek. Nie wiem, co to znaczy zrobić komuś Nelsona. Właśnie, jestem bardzo niepocieszony, bo niedawno był Dzień Dziadka. Wy mnie ciągle nazywacie dziadek, dziadek, a jak przychodzi co do czego jest Dzień Dziadka, to nikt mi nie składa życzeń, ani nie nagradza mnie. Taka jest prawda brutalna. No. Nie dostałem ani jednej, nawet jednego Kinder Niespodzianki jednej nie dostałem. Siema. Dobra, to chyba wrejtka, nie? Można jeszcze inaczej to sprawdzić. Jak teraz jest tam Ghost Event, może zdążę. Jak się wyłączysz? O. Wygra ten, kto utrzyma ship.
Midoki. 10 złotych. Dobrze, spóźnione od chatu. Wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Dziadka, nasz kochany Chiefu.
No i widzicie? Można sprawić, że jestem uśmiechnięty? Można. Dziękuję bardzo. Dobra, był ten doc, widziałem go. Wraith. Wrejtka. Dziękuję bardzo za aplauzę. No dobra, 2-0. Gdzie ja wszedłem? A, przerzucę na tamtą tą? Od kiedy? Wow! Wow! To teraz można tak w kółko. Ui! Przepraszam. Kleiło mnie.
Donation.
La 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 la.
Nysmo. 5 złotych.
Cześć Aduś, witam.
Najlepszego mój ty step grandpa. Później prezent dostaniesz, gwiazdka.
Dziękuję ci, Nysmo, dziękuję. Doceniam. Aparat, termometr, co ja zawsze brałem? EMF. Kto tu jest tym razem? Marysia. Jak dzionek mija? No, powoli troszeczkę coraz lepiej, o tak powiem. Orba widzę. Nawet trochę oczy przestają mnie boleć. Okej. Podoba mi się, że tak dynamicznie to tutaj idzie. Im mniej czasu spędzam na tej mapie, tym jestem szczęśliwszy. No, troszeczkę się obawiam, nie? Że ją polubię i zacznę się kręcić jak... Jak to mówiła Zołza? Jak ona to powiedziała wtedy? Jak mucha w latarce. Że będę się kręcił jak mucha w latarce wokół tamtych stolików, nie? Jak to niektórzy progracze robią. Okej. Wraith, Raiju, Oni, Goryo. Goryo odpada. No ja nie wiem, wchodzę, dostaję dowód, nie? A nie zaznaczyłem orbów, to jest Raiju, dobra, faktycznie. Zapomniałem o tych orbach. No. Dobra, nie krzycz na mnie, Shimu, przepraszam. <laughs> Ash? Dobrze, dobrze.
Welcome back.
Widzicie.
I've got some jobs ready for you.
Można w 2 minuty załatwić ten Camp Woodwind? Możło.
Ty chyba jesteś upośledzony.
Chciałem powiedzieć, że można, a przeczytałem poszło i zrobiłem możło. Do zobaczenia do nigdy w sumie, mam nadzieję. Mam nadzieję, że już nigdy nie będzie challenge'u na tej mapie, ale wiem, że to niemożliwe. Kiedy oni zmienią te challenge? Przecież to już nudne się robi. Ja sobie tak gram teraz trochę te challenge, bo jak sobie otwieramy, ogrywamy Phasmo tak ze 2 razy w tygodniu czy raz, no to tam zawsze ten challenge sobie zrobimy. Ale to jest cały czas w kółko to samo od 2 lat. Tak, tylko że Przerobienie map, przerobienie challenge'u to jest zupełnie inna skala trudności. Przerabiasz challenge, to jest kwestia poklikania tam u nich, blablabla, pisania paru linijek, że jednak nie będzie śniegu zawsze, tylko będzie random pogoda, że jednak nie będzie to Camp Woodwind, tylko będzie na przykład Grafton. To nie jest takie trudne. Wygra ten, kto utrzyma szyb. Dziękuję ci, Pawlo. Jesteś promyczkiem słońca w pochmurny dzień. Brakuje im chyba pomysłu, nie? Mi się wydaje. Graliśmy któregoś razu na multiplayerze. Na jubileuszu chyba. Pilo grałem i z Mikowem? Tak mi się kojarzy coś. I oni zrobili dyntkę szybką, bo są cieniasami po prostu, to mówmy, nazywajmy sprawy po imieniu. I ja zostałem sam i chyba z pół godziny łaziłem i goniłem tego ducha, bo on ciągle zmieniał pokój. Znaczy zmieniał pokój. Tutaj te ghost roomy są po prostu rozwalone. Duch jest niby tu, a robi wszystko tam. Freezingi, no to wiadomo, możesz sobie między